No i kto powiedział, że natura jest cicha? Cześć wszystkim, ja nazywam się Błażej Żuławski i tam gdzieś za tą ładną niebieską Skodą Enyaq i V, która ładuje się właśnie za moimi plecami, kręci się też Patryk Brzozowski. Jesteśmy w Poznaniu i dzisiaj z tego Poznania wyruszamy naszym samochodem elektrycznym w dłuższą trasę.
Mamy dzisiaj do przejechania około dwieście sześćdziesiąt kilometrów, ale nasza Skoda Enyaq i V ma zasięg do około pięciuset trzydziestu, także powinniśmy dojechać na miejsce jeszcze z połową zasięgu. Chociaż mamy dzisiaj rzeczywiście film do nagrania, więc tych kilometrów będzie trochę więcej.
No właśnie, bo rzeczywistość filmowania jest taka, że oczywiście robimy dodatkowe przejazdy pod ujęcia, mamy też troszeczkę więcej kilogramów na pokładzie, bo bierzemy ze sobą ekipę oraz jej sprzęt, ale tak czy siak myślę, że powinniśmy dojechać do celu z około połową mm, baterii jeszcze, która nam zostanie.
Jako że mamy wakacje, to obieramy dzisiaj taki klasyczny kierunek, azymut Bałtyk, jedziemy do Kołobrzegu, więc tradycyjna, wakacyjna destynacja.
Dokładnie, tylko że do tego Kołobrzegu nie jedziemy najkrótszą i najszybszą drogą, tylko drogą najbardziej malowniczą przez Drawski Park Krajobrazowy między innymi, e, gdzie pomiędzy Czaplinkiem a Połczynem Zdrojem znajduje się taka jedna fajna droga, która ma bardzo dużo fajnych zakrętów i dzięki temu chcemy też sprawdzić, czy nie tylko czy samochodem elektrycznym da się podróżować na długie dystanse, czy jest on komfortowy, ale czy on potrafi nam zredefiniować pojęcie przyjemności z prowadzenia.
Tak. I na to, szczerze mówiąc, liczę najbardziej.
Ja również.
Jedźmy.
W drogę. Dobra, to... Jezus, gdzie tu jest góra? O, no dobra, to pojedziemy.
Stary, co ty robisz?
No, chcę jechać tą drogą, którą ja chcę jechać, więc sprawdzę ją na mapie.
Weź, proszę cię. Daj mi to. Masz trzynastocalowy ekran środkowy z wbudowaną nawigacją. Możesz się połączyć przez Apple CarPlay czy Android Auto, wczytać mapy. Nawigacja po prostu pokazuje ci objazdy i korki, a ty będziesz korzystał z, z mapy? Jedziemy?
Jedziemy, ale to może się zamieńmy, skoro jesteś taki mądry i wiesz, jak tu obsługiwać tą trasę.
No chyba lepiej tak będzie.
Wiesz co, ale tak jedziemy, jedziemy i muszę powiedzieć, że zawsze to, co robi na mnie największe wrażenie, jak gdzieś jadę samochodem elektrycznym, nie tylko w trasę, to jest to, jaka po prostu w kabinie panuje cisza, przez to, że nie ma generującego hałas silnika spalinowego. Oczywiście no, jakiś tam Skoda Enyaq i V ma niski e, współczynnik oporu powietrza, więc, ale jednak jakiś tam opór powietrza stawia, więc jest troszeczkę szumu aerodynamicznego, trochę szumu od opon, ale on jest naprawdę minimalny. Zresztą
Cisza.
no prawie nic nie, nic, ja, nic nie słychać prawie. No i więc to jest od razu taki komponent, który sprawia, że ja za kierownicą odpoczywam, zamiast się denerwować y, jakoś tak dodatkowo.
Nie.
W sensie jestem bardziej zrelaksowany w samochodzie elektrycznym.
Tak. Tak, zdecydowanie. Teraz jedziemy też po równej drodze, po równym asfalcie i wtedy rzeczywiście możesz sobie pozwolić na chwilę relaksu, ale oczywiście nie na chwilę odwrócenia uwagi od tego, co dzieje się na drodze. Natomiast to, na co ja szczególnie zwracam też uwagę w samochodach elektrycznych, to jest to przyspieszenie. Ten moment obrotowy, ta moc, która jest dostępna właściwie od samego dołu, jakby to się powiedziało w przypadku samochodów spalinowych, ale wciskasz gaz. Ja się mogłem na to przygotować, ale u ciebie głowa od razu leci do tyłu, od razu wbija cię w fotel i to jest rzeczywiście to, czego no, nie poczujesz w samochodzie spalinowym od razu.
No tak. No tak, od razu, od razu.
To znaczy samochód spalinowy musi się wkręcić na odpowiednie obroty, żeby ten moment obrotowy...
Tak, musisz zreduko- zredukować na przykład do dwójki czy do trójki, też żeby wyprzedzić, w związku z czym tutaj jakby nie masz tego, w ogóle nie musisz się zastanawiać, ten samochód nie ma biegów, więc nie myślisz, na jakim biegu jesteś.
Tak, redukujesz. Tak.
To nawet nie jest tak, że tu jest jakaś automatyczna skrzynia biegów, jest po prostu silnik elektryczny, który pracuje cały czas z tą samą wartością momentu obrotowego trzysta dziesięć niutonometrów w przypadku tego samochodu, czterysta dwadzieścia pięć niutonometrów, jeszcze więcej w przypadku modelu z napędem na cztery koła.
Tak.
W pełnym zakresie właściwie prędkości, czyli od zera do, nie wiem jaką on ma prędkość maksymalną, ale no i tak nie będziemy mogli, no właśnie i tak nie będziemy, nie będziemy mogli i tak tego sprawdzić, bo w sposób żaden legalny, więc rzeczywiście.
Nie ma obrotomierza, <laughs> więc tego nie sprawdzimy. Tak, ale powiedziałeś, że nie ma skrzyni biegów, no bo rzeczywiście nie ma klasycznej skrzyni biegów, ale mamy łopatki przy kierownicy, co oznacza, że mamy tutaj system rekuperacji, czyli tak zwanego odzyskiwania energii kinetycznej z hamowania i zamieniania tej energii w, w siłę, w prąd, w elektrykę, <laughs> która napędza akumulatory, która doładowuje akumulator, pozwala też zwiększyć zasięg tego samochodu i to jest coś, czego ja używam bardzo często, bo lubię się tym, można powiedzieć w cudzysłowie, bawić.
Prąd, prąd, no tak. Prąd. Czyli co? Czyli po prostu zamiast hamować yy, za pomocą hamulca, zwalniasz za pomocą rekuperacji.
Tak.
W ten sposób zamiast po prostu produkować ciepło z tarcz hamulcowych, yy, silnik elektryczny stawia opór, tak?
Tak. Tak.
Zwalnia samochód i ładuje akumulator.
Akumulator, dokładnie.
Wiesz co, ale rozmawiamy o tym, jak ten samochód zwalnia, a nie powiedzieliśmy o jednej dosyć istotnej opcji, którą jest aktywny tempomat, który dostosowuje prędkość samochodu do, powiedzmy, warunków, jakie panują na drodze, dlatego że za pomocą radaru czyta to, co się dzieje przed samochodem.
Tak.
Jeżeli jedzie jakiś wolniejszy pojazd, to, to zwalnia.
To zwalnia.
Oczywiście z takiego rozwiązania korzystamy rzadziej, jadąc taką drogą krajową, jaką my w tej chwili jedziemy. Podejrzewam, że ludzie raczej korzystają z tego na autostradzie, na której po prostu jest wygodniej włączyć, włączyć tempomat.
Jasne. Tak, możesz dłużej jechać z jednostajną prędkością.
Dokładnie, tak. Jest po prostu mniej momentów, kiedy ten tempomat rzeczywiście musi za ciebie wyhamowywać. Natomiast on jest wyjątkowo dobry, bo jest też powiązany z um, tą funkcją, która odczytuje znaki drogowe i w związku z tym na przykład na takiej drodze jak ta potrafi zwolnić przed zakrętem.
Jasne. To tak. Poza tym ja widzę cały czas wskazania. Tutaj mam akurat napisane, z jaką prędkością maksymalną mogę jechać, to znaczy system sczytuje znaki drogowe. W dodatku sugeruje mi też, kiedy powinienem odpuścić gaz, bo za chwilę będę wjeżdżał w strefę, gdzie na przykład to ograniczenie jest mniejsze.
Naprawdę?
Tak.
Okej, to tego nie wiedziałem. To to jest naprawdę imponujące.
Tak. To skoro jesteśmy w parku krajobrazowym, tak, to może spróbujmy posłuchać tego parku krajobrazowego i sprawdzić, czy samochód elektryczny rzeczywiście lepiej wpisuje się w naturalne otoczenie niż spalinowy.
Drawskim Parku Krajobrazowym, bardzo ładnym. Okej. No dobra, ale jednak wróćmy do meritum, bo śpiew ptaków, szum wiatru w koronach drzew i ten samochód, który rzeczywiście bardziej pasuje do parku krajobrazowego niż samochód spalinowy, bo, no bo przede wszystkim nie emituje w ogóle żadnych gazów, bo nie ma rury wydechowej, dokładnie, ale też trzydzieści procent materiałów, z których jest zbudowany, pochodzi z recyklingu.
Nie ma rury wydechowej. Tak.
Natomiast no, ten park krajobrazowy ma w sobie taką jedną cechę, że ma bardzo ładną drogę, którą właśnie jedziemy, która ma wspaniałe zakręty, więc ja bym z trybu Eco przełączył w tryb Sport, co niniejszym czynię, i sprawdźmy, jak ten Enyaq i V właściwie jeździ wtedy, kiedy chcesz mieć przyjemność z jazdy.
Tak. Dobra. Dobra, możesz to zrobić.
I potem się zamienimy, bo ja też chcę poprowadzić tutaj.
Tak. Słuchaj, na to czekałem przede wszystkim. Cały dzień właśnie na to czekałem. A jeszcze nie mieliśmy w ogóle okazji odpalić trybu sport.
No nie, pierwszy raz.
To są, to są, to są nasze takie pierwsze wrażenia.
No to dawaj. O, okej.
Umiejscowienie tego środka ciężkości sprawia, że ten samochód prowadzi się naprawdę fenomenalnie. Zobacz, te przechyły nadwozia wcale nie są duże, właściwie są minimalne.
Nie ma żadnych przechyłów, to ja latam w fotelu.
Są, są minimalne. Ty to czujesz, ja jestem w stanie się bardziej przygotować na to, co za chwilę nastąpi, ale jazda w zakrętach staje się taka bardziej intuicyjna, można powiedzieć.
Czyli co? Większość drogi za nami. sześćdziesiąt osiem kilometrów do celu, dwieście kilometrów przejechaliśmy.
Startowaliśmy z zasięgiem gdzieś około pięciuset kilometrów. Teraz mamy ich mniej więcej połowę.
Czyli co, dwieście pięćdziesiąt, czyli nie będziemy musieli się w ogóle na tej trasie ładować.
Nie, nie.
Wiesz, zrobiliśmy sobie przerwę, bo trochę w trybie sport jednak aktywnie pojeździliśmy po tych zakrętach i ktoś by mógł sobie pomyśleć, że ha, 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 zrobili sobie przerwę po dwustu kilometrach, a dwieście kilometrów co to jest za trasa? No bo rzeczywiście ja mam takie poczucie, że ta przerwa w ogóle nie jest potrzebna. W sensie takim, że ten samochód mnie w ogóle nie męczy. I nie męczy mnie pod tym względem, że tak jak wspominaliśmy, jest w nim cicho i wygodnie, ale też pod tym względem, że jakby on adresuje wszystkie moje możliwe potrzeby. Czy to chodzi o to, że ma, nie wiem, dużo schowków i że mam wszystko gdzie schować. Twój telefon się ładuje, mój telefon się ładuje, mamy podłączony też tablet, więc jakby no to jest to, co zawsze mi się najbardziej podobało w Skodach i ta Skoda też to ma, że niezależnie od tego, czy mówimy o tym, czy się do niej zapakujemy, czy jest wystarczająco duży bagażnik, czy pasażerowie, których my nie mamy z tyłu, będą mieli wystarczająco dużo miejsca na nogi, jakby ta, ta Skoda, ten samochód spełnia te wszystkie wymagania. No i oczywiście, że ma, wiadomo, tą słynną parasolkę w drzwiach, w związku z czym jakbyśmy mieli pecha i nie byłoby słońca, to, to moglibyśmy z niej skorzystać.
Ale wiesz, co jest ciekawe, bo mówisz o tych analogowych potrzebach, o tych e, analogowych rzeczach, które rzeczywiście spełnia Skoda Enyaq i V, ale są jeszcze te cyfrowe. Na przykład teraz zostawiliśmy samochód na parkingu. Mamy bardzo mocne słońce, samochód na pewno się za chwilę nagrzeje tak, że nie chce się do niego wracać, ale akurat w tym wypadku możemy wyciągnąć telefon, włączyć aplikację, która cały czas ten samochód monitoruje. Nawet jeżeli zostałby skradziony, to dostalibyśmy jakieś powiadomienie. Natomiast wcześniej mogę po prostu uruchomić schładzanie wnętrza, zdalne schładzanie wnętrza oczywiście i przyjdziemy do samochodu, który będzie Schłodzony po prostu, będzie przyjemny.
Czyli co, ustawiasz sobie strefę w aplikacji, jak samochód opuści tą strefę, to ty dostajesz wtedy powiadomienie?
Tak, dokładnie. Jeżeli ktoś skradłby ten samochód, a, a aplikacja wie, że ten samochód postawiliśmy w tym miejscu, no to w tym momencie dostajemy powiadomienie, push tak zwane, na telefon i wiemy, że samochód opuścił ten obszar, w którym go zostawiliśmy.
Mhm.
No i ładowanie to też kolejna rzecz, bo możemy sprawdzić w aplikacji zdalnie oczywiście, jaki mamy procent naładowania baterii, jaki mamy zasięg, no i jeszcze w dodatku wyszukać punkty ładowania, jeżeli tego ładowania rzeczywiście byśmy potrzebowali.
No tak, to właściwie jest niezłe, dlatego że możemy sobie na dwa sposoby sprawdzić, gdybyśmy mieli to takie range anxiety, którego nie mamy, bo mamy jeszcze mnóstwo zasięgu, e, gdzie właściwie mamy ładowarki. Możemy zrobić to przez aplikację i możemy zrobić to um, pokładowo w trakcie jazdy, po prostu nawigacja tak ustawia trasy, żebyśmy na pewno dojechali do celu.
Pokładowo.
A propos celu, to ja bym już ruszał z powrotem w trasę, bo już trochę za długo tutaj siedzimy.
Poczekaj, to jeszcze sprawdzę tylko, czy się schłodziło wnętrze.
O, nieźle.
To co, może małe wyliczenie. Wyliczenie kosztów przejazdu tej trasy właśnie, którą pokonujemy. Załóżmy, że jedziemy samochodem spalinowym, który spala gdzieś w okolicach sześć i pół litra na sto kilometrów. Biorąc pod uwagę fakt, że paliwo kosztuje nie w tym momencie, ale zakładając na przykład siedem pięćdziesiąt, no to koszt przejechania tej trasy to jest gdzieś tak w okolicach stu pięćdziesięciu złotych.
Okej, dobra.
No ale zakładając, że no właśnie, a w naszym przypadku jedziemy samochodem elektrycznym i zakładając w tym momencie, że spalamy, w cudzysłowie oczywiście, dwadzieścia kilowatogodzin na sto kilometrów, no i ładujemy się oczywiście na ładowarkach publicznych, bo to wszystko zależy od tego, gdzie to robimy, ale my akurat, jeżeli mielibyśmy taką okazję, jesteśmy w trasie, ładujemy się na ładowarce publicznej, robimy to za sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt pięć złotych, dokładnie tę samą trasę.
Mhm. Jesteśmy w trasie. Mhm. Czyli mniej więcej czterdzieści procent, pięćdziesiąt procent jest tańsza trasa przejechana elektrykiem niż przejechana samochodem benzynowym.
Tak.
Szczególnie, że ja teraz patrzę tutaj na ekran i nasze zużycie od momentu, w którym wystartowaliśmy z Połczyna Zdroju, wynosi piętnaście i pół kilowatogodziny na sto kilometrów, czyli mniej niż dwadzieścia, dużo, dużo mniej, a długoterminowe od rana wynosi osiemnaście i pół kilowatogodziny, czyli właściwie jeszcze taniej jesteśmy w stanie przejechać tą trasę elektrykiem niż ty policzyłeś.
Tak. Tak, dokładnie.
No dobra, to następny przystanek Kołobrzeg.
Zdecydowanie.
To co? Skoro jesteśmy nad morzem, to może gofra.
Uuu. Wiesz co, normalnie powiedziałbym nie, bo uważam, że tak jak o naturę, to o ciało należy dbać, a gofry chyba nie są zbyt zdrowe, ale no skoro już przyjechaliśmy nad to morze i skoro przyjechaliśmy nad nie elektrykiem, oszczędzając pieniądze i trochę pewnie naturze pomagając bardziej niż przyjeżdżając spalinowym, to, to okej, no. Tym razem wyjątkowo się zgadzam.